Witamy wszystkich z pięknego miejsca na ziemi. Poranek w górach, wymarzona pogoda, dzień budzi się do życia. No a my dzisiaj już względnie wcześnie wyruszamy w kierunku podobno najpiękniejszego górskiego jeziora Allgäu, czyli Schrecksee. Piękna alpejska łąka. Gdybyśmy mieli trochę więcej czasu, na pewno byśmy tutaj, że tak powiem kolokwialnie, zalegli. Może zrobimy to w drodze powrotnej. Na chwilę obecną tylko podziwiamy. No i idziemy dalej. Wychodząc wcześnie rano na szlak, zyskujemy przede wszystkim dodatkowy czas na podziwianie przyrody, na zwyczajny odpoczynek, na robienie zdjęć, tak jak w moim wypadku. I druga, a w zasadzie to powinna być pierwsza podstawowa rzecz, zmniejszamy ryzyko y, znalezienia się gdzieś wysoko w momencie, kiedy nadciągnie załamanie pogody, kiedy nadciągnie burza i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że to już jest temat nudny, ale też się powtórzę. Zawsze rano przed wyjściem sprawdzamy prognozy pogody, zabieramy odpowiednie ciuchy. Mimo że jestem w krótkim rękawku, mam kurtkę puchową w środku, leciutką, kurtkę przeciwdeszczową, spodnie również przeciwdeszczowe, no i coś do jedzenia. Siemano, daleko do szczytu? Mamy tutaj napisane Mittwoch Ruhetag, co oznacza, że w środę, czyli w Mittwoch, e, schronisko jest zamknięte. To jest właśnie typowe dla schronisk w Austrii, w Niemczech, gdzie zazwyczaj jeden dzień w tygodniu schronisko jest zamknięte. Zazwyczaj jest to poniedziałek, no ale jak widać w tym przypadku może być tak, że któryś z innych dni jest wyszczególniony na takiej informującej nas tabliczce. Najlepiej jest oczywiście sprawdzić sobie na stronie danego schroniska, kiedy ten Ruhetag, czyli kiedy ten wolny dzień jest. My jako turyści, powiedzmy z Polski, nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że w któryś dzień schronisko może być zamknięte, dlatego w takim przypadku to często bywa niemiłe zaskoczenie. Planując właśnie wypady, sprawdźmy, w jaki dzień schroniska mają zamknięte i powtórzę się, najczęściej jest to poniedziałek.
Mówiąc tak całkiem poważnie, jak widać w górach nie tylko ofiarami są ludzie. Tu mamy na przykład e, taki oto upamiętniający krzyż pieska o nazwie Neo. Jego zabawkę na dole. Prawdopodobnie musiał się stoczyć z tej skarpy na dół, no i zakończył tutaj swój żywot. W tym momencie rozpoczynamy właściwą część szlaku. Zaczynamy już podchodzić. Resztki cywilizacji zostawiamy za sobą i pniemy się w górę. Najwyższa pora na krótką przerwę. Spotkaliśmy po drodze starsze małżeństwo, które właśnie tutaj idzie. No i dostaliśmy od nich taką radę, że w zasadzie niedługo będziemy już nad jeziorem Schrecksee, nad jeziorem Strasznym w wolnym tłumaczeniu. No i w zasadzie głupio, żeby nasza przygoda kończyła się jedynie na tym jeziorze. No i zaproponowali nam e, drogę na szczyt o nazwie Rauhhorn. Zaraz wam go pokażę. Jest dokładnie tam. Także kusi, kusi. Nie ma już podobno śniegu. Droga jest względnie bezpieczna. No i właśnie zaraz sprawdzimy, jak to wygląda czasowo. No i jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, to najprawdopodobniej się na to skusimy. A, nie ma nic lepszego niż możliwość ochłody na szlaku w tej krystalicznie czystej i lodowatej wodzie. I jak widać, za chwilę charakter naszego szlaku zaraz radykalnie się zmieni. Na razie podążamy tą kamienistą drogą i potem będziemy dokładnie szli tędy. Tam zawiniemy taką pętelkę i dostaniemy się mniej więcej w obszar tutaj tego wyciągu transportującego jakieś dobra na górę. Piękna sprawa. Naprawdę w takich momentach czuję, że żyję. Wszystkie doczesne problemy znikają gdzieś, zostają w dolinie, a liczy się tylko cel, no i życie chwilą.
Jesteśmy nad jeziorem Schrecksee i właśnie wam je pokazuję w tym momencie. Jezioro moim zdaniem rzeczywiście śmiało zasługuje na co najmniej tytuł jednego z najpiękniejszych. O, złapaliśmy oddech, no i teraz e, troszeczkę suchych informacji. Jesteśmy nad jeziorem Schrecksee. Tak jak tłumaczyłem, ten przedrostek Schreck oznacza strach, ze jezioro. Tak więc tłumaczenie możecie sobie zlepić sami. tysiąc osiemset dwadzieścia cztery metry nad poziomem morza. A lekko modernizując naszą wycieczkę, ponieważ mało nam, wybierzemy się teraz na Rauhhorn. Jeszcze dwie i pół godziny do szczytu, no i potem około trzech godzin na dół. Rauhhorn, nie wiem jaka jest jego wysokość, w tym momencie będę musiał sprawdzić, no ale to jest szczyt, który znajduje się za tym wzniesieniem. Tak więc myślę, że całkiem, całkiem fajna wyrypa. W tym momencie nie zliczę, przeszliśmy trzy i pół godziny, dwie i pół godziny do góry już mamy sześć godzin i potem około trzech godzin w dół, czyli dziewięć godzin żywego marszu. Porównując do parków narodowych na przykład w Polsce, gdzie jest zakaz kąpieli, w Niemczech, w Austrii, w Szwajcarii, we wszystkich parkach narodowych można normalnie zażywać kąpieli, oczywiście tylko dla chętnych, ponieważ woda jest ekstremalnie zimna. No i śmiałków nie znajduje się e, tak wielu, żeby takiej przyjemności zaznać. Ja się już nie będę obracał, zasuwam w kierunku Rauhhornu. Przed nami dalsza część szlaku. No i dochodzimy do tego śnieżnego nawisu, do tej czapy śnieżnej. Pozostałość po zimie. Jak widać, warstwa jeszcze spora, dobrze związana, ale ostrożności nigdy nie za wiele. Spokojnie pokonamy ten odcinek we dwójkę. Meandrujemy sobie teraz całkowicie wyeksponowaną częścią szlaku. Daje nam to możliwość podziwiania w szerokim kącie panoramy wysokich Alp algawskich, całego Allgäu. Tak jak wspominałem, na horyzoncie widać właśnie strażnika Allgäu, którego nazwy jak zwykle nie pamiętam. A idąc już w lewo widzimy całe pasmo wysokiego Allgäu, wysokich Alp i tak dalej, i tak dalej, które pięknie rozciągają się aż po granicy horyzontu.
Szanowni Państwo, przedstawiam szczyt Rauhhorn. Pięknie nam się prezentuje tutaj na horyzoncie. No i widzimy już, jak będzie przebiegał szlak, aż do tych skalistych momentów. No i potem tam już tracimy rozeznanie z tej odległości, jak szlak będzie wyglądał. Fenomenalne, fenomenalne wręcz krajobrazy monumentalne. Ciężko oderwać oczy, jak patrzę gdzieś tam daleko. Mam wrażenie, że ulegam jakiejś hipnozie. Dopiero po paru sekundach dochodzę do siebie i patrzę znowu w innym kierunku i spotyka mnie to samo. No coś przepięknego. Żadne wideo, żadne zdjęcia nie odda tego, co możemy zobaczyć własnymi oczami. Poczekaj chwilę. Tak jak widać, szlak teraz przybrał formę już typowo wysokogórską. Jesteśmy otoczeni tylko skałami i tutaj tym pasażem będziemy sobie szli już w kierunku szczytu. Jest trochę sypkich kamieni, ale mimo wszystko jest względnie stabilnie, ale trzeba się koncentrować. Walczymy jeszcze z podejściem. Jak natrafimy teraz na chwilkę jakiegoś wypłaszczenia, no to wskoczymy zaraz w kurtki. Przed nami jeszcze dobre kilkadziesiąt metrów do szczytu. Wybaczcie, że jesteście skazani na ciągłe oglądanie czterech liter Agaty, no ale to wszystko jest związane z bezpieczeństwem. Tak jak mówię, nie planowaliśmy wejścia tutaj na ten szczyt, co mają w pewnym sensie swoją zasadę, ponieważ zawsze powtarzam, że trzeba zabierać ze sobą kask, bo najwięcej urazów to właśnie głowa. No ale tym razem nie mam kasku, nie mam gdzie doczepić kamery, więc trzymam ją zwyczajnie doczepioną do plecaka. Co chwilę mijamy takie właśnie piękne rynny kamienne, gdzie skały beztrosko spadają na dół. No i taki spadający kamień od razu pozwala nam sobie uświadomić, jakby to wyglądało, gdyby spadał tędy człowiek. Dlatego koncentracja przede wszystkim, pewność stawiania kroków, no i ocena własnych możliwości, umiejętność też wycofania się. Bardzo ważne cechy. Jeszcze, jeszcze chwila z euforią, ale jesteśmy już na górze.
Słuchajcie, pełna pełnia szczęścia, misja wykonana, Rauhhorn, stoimy na szczycie, za mną e, Agata szykuje nam coś do jedzenia, z tyłu nasi nowo poznani, sympatyczni znajomi, którzy polecili nam tą górę. No i tutaj, jak widać, ekstremalna już wysokość, dlatego należy uważać, ale piękne, piękne, piękne widoki. No i polecam każdemu to miejsce, jeśli ktoś ma ochotę w tych rejonach zobaczyć coś ciekawego. Schrecksee i Rauhhorn.
Normalnie na Marsie.
Słuchajcie, wszyscy, którzy dotrwali do tego momentu filmu, możemy śmiało powiedzieć, że odwaliliśmy kawał nikomu niepotrzebnej, dobrej roboty. Także można uznać naszą po części nieplanowaną wyrypę za zakończoną, choć pozostało nam chyba jeszcze około półtora godziny drogi do parkingu, ale mniejsza z tym, to będzie już praktycznie droga po takiej, powiedzmy, ala nizinnej ścieżce, choć oczywiście pięknie otoczonej górami. Coś, coś.
Ja powiem jedno, tak.
Tak, powiedz.
Szacunek i niedowierzanie.
Tak, no nie ukrywajmy, Aga przekroczyła jakąś swoją barierę. Na razie w swoim dorobku miała wejście na Rysy i wejście na Świnicę. Także fajnie, że udało jej się teraz tutaj w alpejskim klimacie zdobyć coś mniej więcej na tym, albo nawet na poziomie wyższym. Tak jak mówię, nie planowaliśmy do końca wejścia na ten szczyt. Zostaliśmy zainspirowani przez parkę, nazwijmy ich z całym szacunkiem, dziadków, którzy powiedzieli nam, że tak, zróbcie sobie taką trasę przez jezioro i odbicie właśnie na Rauhhorn. No i opłacało się. Także żegnam Was, zapraszam do następnych odcinków, bo na pewno takie będą.